Nie, nie, kochanie, nie, to nieprawda! Tak nie może być!
Mówisz, kochanie, że z nami już koniec, nie było nas, tej miłości szalonej. Mam nową miłość, mieszkam w obcym mieście, nie niszcz tego, proszę. Zostaw mnie wreszcie, nie możesz nim być sama w obcym mieście.
Możesz być z nim.
Tyle ja walczyłem, by cię mieć nareszcie.
Tyle ja walczyłem,
Noc taka pijana przywołuje wspomnienia, lecz oprócz łzy na poduszce nic nie ma. Nie możesz być z nim sama w obcym mieście. Tyle ja walczyłem, by cię mieć nareszcie. Noc taka pijana przywołuje wspomnienia, lecz oprócz łzy na poduszce nic nie ma. Myślisz, kochanie, że to nic nie boli, lecz serce me żyje w ciągłej niewoli. Wciąż czuję twój oddech, smak ust uwodzenia. Otwieram drzwi, a tam tylko wspomnienia. Nie możesz być z nim sama w obcym mieście.
Nie, to nieprawda!
Tyle ja walczyłem, by cię mieć nareszcie.
By cię mieć nareszcie.
Noc taka pijana przywołuje wspomnienia, lecz oprócz łzy na poduszce nic nie ma. Nie możesz być z nim sama w obcym mieście.
Nie, to nieprawda!
Tyle ja walczyłem, by cię mieć nareszcie. Noc taka pijana przywołuje wspomnienia, lecz oprócz łzy na poduszce nic nie ma. Słyszysz, kochanie, do ciebie te słowa. Tak chciałbym zacząć dziś życie od nowa. Być blisko ciebie, w tym obcym mieście, poznać smak miłości, być szczęśliwym wreszcie. Nie możesz być z nim sama w obcym mieście. Tyle ja walczyłem, by cię mieć nareszcie.
Noc taka pijana!
Noc taka pijana przywołuje wspomnienia, lecz oprócz łzy na poduszce nic nie ma.
Oprócz
Nie możesz być z nim sama w obcym mieście.
Nie, to nieprawda!
Tyle ja walczyłem, by cię mieć nareszcie. Noc taka pijana przywołuje wspomnienia, lecz oprócz łzy na poduszce nic nie ma.